Witajcie serdecznie, nazywam się Kacper Puć, przyjechałem z Krakowa. Zaprezentuję Wam króciutko naszą firmę. Zajmujemy się w sumie już od ośmiu lat winifikacją z wieloma sukcesami w polskich winnicach. Współpracujemy od wielu lat z francuską firmą Laffort. Mamy też przyjemność gościć dzisiaj enologa z tejże firmy, pana Nicolas Neve. Witamy Cię serdecznie, dziękujemy za przybycie. Pan Nicolas jest już enologiem, który z nami współpracuje od trzech lat. Wcześniej byli to inni pracownicy firmy Laffort, którzy z nami współpracowali przy tworzeniu przede wszystkim protokołu winifikacji, żeby skrócić i złączyć w całość cały proces winifikacji, żeby był dla winiarzy, którzy wchodzą na pierwszy etap produkcji wina, czymś czytelnym, co należy zrobić, co można zrobić, jakie są alternatywy, co można użyć, żeby ta winifikacja była poprawna i żeby stworzyć przede wszystkim pijalne, dobre, a potem i świetne wino. Pomagamy również, jeżeli są problemy z winem i tu całkiem dużo pomagamy od wielu lat z leczeniem wina. Mamy bardzo dobre i fajne, merytoryczne zaplecze w firmie Laffort, która dużo nam pomaga i doradza, jeśli są problemy. Także jeśli są, rozmawiamy, mówimy, co, co się wydarzyło, można wysłać próbki, yy, oceniamy to i próbujemy jak najbardziej pomóc, wyleczyć wady, zamaskować, żeby wino mogło trafić na rynek, bo takie też się zdarzają. Serdecznie zapraszam też na naszą stronę sklep Laffort, na której możecie się zarejestrować, pobrać pliki w języku polskim. Mamy dość dużo dokumentów, kart technicznych, produktów, z których możecie korzystać, protokoły restartu fermentacji, protokoły też leczenia, co robić, gdy mamy jakieś zakażenia, na przykład na krzewach. Wszystko możecie tam znaleźć, jak nie, to możecie też zadać nam pytania bezpośrednio. Od przyszłego roku zaczynamy współpracę i będziemy uczestniczyć w projekcie Polskiego Instytutu Fermentacji. Będzie to cykl szkoleń ze specjalistami z Polski, z zagranicy. Więcej o tym będzie powiedziane w styczniu, ponieważ jest to w tej chwili w budowie, układaniu, ale już mogę to zaprezentować, ponieważ koncept wchodzi w przyszłym roku już w fazę działania, także będziemy mogli w Krakowie gościć w specjalnym budynku do tego przeznaczonym i będziemy mogli uczyć od podstaw tak naprawdę i pomagać poznawać chemię winiarską, poznawać procesy winifikacji oraz inne wszystkie związane z winem i z produkcją wina aspekty. Dziękuję bardzo.